Witajcie kochani serdecznie, jesteśmy u Rafaela na bazie. Jedna osoba do oczyszczenia szczepów programów i do laboratorium. 7 cywilizacji przybyło przyglądać się. Zapraszamy. To jest Ferdynand, hasło od Pawła. Simone przekazuje wizerunek. F E R
F E R D Y N A N D.
D Y N A N D D.
Okay, gut. Das ist ein orange-grüner Planet.
Pomarańczowo-zielona planeta się ukazała.
Da ist eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja doświadcza.
Da ist auch alles vorhanden.
Wszystko doświadczają pozytywne, negatywne, neutralne.
Und von unserer Galaxis sind es 8 weiter.
8 galaktyk odziera tą planetę. Od Drogi Mlecznej ukazał się na stole kryształowym.
Der Kristalltisch ist die Hälfte geschwächt.
O połowę zniszczona ochrona planetarna spłynęła z tej istoty.
Auf der rechten Seite ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt po prawej stronie mózgu ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv, der hat halt mit Stress und Problemen zu tun.
Stres i problemy stwarza ten program.
Dann ist ein quadratischer Chip da, der ist aktiv und das soll verursachen, dass er halt sehr schnell auf seine Haut fährt.
Kwadratowy chip ściągnięty, aktywny. No i sprawia takie nagłe agresje u tej istoty ten program.
Dann ist ein runder Chip da, der ist aktiv, das hat mit der Genetikfehler zu tun.
Okrągły chip ściągnięty, aktywny. I podtrzymuje zmiany genetyczne ten program.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an und der verursacht einfach, dass es sich sehr viel Gedanken um seinen inneren Kreis macht.
Trójkąt ściągnięty. Program ruchomy ma. I stwarza takie myśli niepokojące o najbliższych ten program.
Dann ist ein ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Auf der anderen Seite ist ein quadratischer Chip, der ist nicht aktiv.
Kwadratowy chip po lewej stronie mózgu ściągnięty, nie jest aktywny.
Dann ist ein quadratischer da, der ist aktiv, der soll halt Schmerzen verstärken.
Kwadratowy chip ściągnięty, jest aktywny. I stwarza bóle fizyczne.
Dann ist ein runder Chip da, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Dann ist nochmal ein ovaler Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt Schlafstörungen verursachen.
Owalny chip ściągnięty. Program ruchomy ma. Zakłóca sen ten program.
Und dann ist nochmal ein sechseckiger Chip da, der ist nicht aktiv.
Sześciokątny chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Zwischen den Ohren liegt ein quadratischer Chip, der probiert sich gerade anzuschalten und das soll sich halt aufs Hören auswirken.
Kwadratowy chip między uszami ściągnięty. Program zaczął się włączać i ma wpływ na zakłócanie słuchu.
In der rechten Augenhöhle ist ein dreieckiger Chip,
Trójkąt w prawym oczodole ściągnięty.
Der probiert sich gerade auch anzuschalten.
Program zaczął się włączać.
Das soll dann halt die Augen schwächen.
Osłabia wzrok ten program.
Im Mund, auf dem Gaumen ist ein runder Chip.
Okrągły czyp z podniebienia ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt das Immunsystem schwächen.
Program ruchomy ma i osłabia system immunologiczny.
Zwischen der Wirbel im Nacken liegt ein ovaler Chip.
Owalny czyp z karku ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv und das soll sich halt auf seinen Bewegungsapparat auswirken.
Ma wpływ na aparat ruchowy ten program.
Auf der linken Schulter ist ein ovaler Chip.
Owalny czyp z lewego ramienia ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv, soll halt die Muskulatur im Rücken verspannen.
Zakwasza muskulaturę ten program.
Bis runter zu den Finger, um die Handgelenke sind zwei Tierchen.
Dwa wężowate stworki na nadgarstkach owinięte ściągają.
Und die sollen halt da die Gelenke schwächen.
I te toksyny osłabiają nadgarstki.
Auf der linken Hand liegt nochmal ein runder Chip.
Okrągły czyp z lewej dłoni ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt das Zwischenmenschliche stören.
Program ruchomy ma i zakłóca, jak się włącza, zakłóca relacje międzyludzkie.
Herz ist frei, Lunge ist frei, auf der Leber liegt ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Na sercu nie ma nic, na płucach nie ma nic. Trójkąt z wątroby ściągnięty, nie jest aktywny.
Auf dem Magen liegt ein runder Chip, der ist aktiv und das soll halt die Verdauung stören.
Okrągły czyp żołądka ściągnięty, aktywny i zakłóca układ pokarmowy.
In der Mitte vom Darm ist nochmal ein quadratischer Chip, der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt da die Verdauung stören.
Kwadratowy czyp ze środkowych jelit ściągnięty. Program ruchomy ma. Jak się włącza, zakłóca pracę jelit.
<clears throat> Nieren sind frei, Blase ist frei, Prostata, da ist ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic. Owalny czyp z prostaty ściągnięty. Nie jest aktywny.
Hoden sind frei.
Układ męski nie ma nic.
Auf der rechten Hüfte ist ein dreieckiger Chip, der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt auf die Gelenke sich auswirken.
Trójkąt z prawego biodra ściągnięty. Program zaczął się włączać i ma wpływ na wszystkie stawy w całym ciele, osłabia.
Auf dem linken Oberschenkel ist nochmal ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt z lewego uda ściągnięty, nie jest aktywny.
Knie sind frei, bis runter zu den Fußzehen ist auch frei.
Na kolanach nie ma nic. Do stóp zjechali, nie ma nic. Rafael robi przegląd jeszcze raz.
Okay, Raphael hat nichts mehr gefunden.
Pościągany.
Schauen wir uns die Aura an.
I teraz jest aura sprawdzana.
Die Aura hat in der Handinnenfläche einen Riss auf der linken Seite.
Tutaj od wewnątrz dłoni aura ma pęknięcie nad dłonią. Rafael jest zajęty, zamyka laserem tą przestrzeń
Okay,
i złota energia odnawia całkowicie aurę. Poprzez pęknięcie wszystko wchodziło, co chciało, zrobione.
jetzt ist wieder komplett die Aura. Jetzt kriegt er wieder seinen Planetenschutz.
I ochrona planetarna owija tą istotę.
Er ist jetzt gerade total hibbelig, nervös.
No jest trochę poddenerwowany, siedzi na stole i jest...
Vesius beruhigt ihn gerade.
Wezus rozmawia, uspokaja, tłumaczy, gdzie jest, co się zadziało.
Er ist jetzt ruhig, jetzt gehen wir ins Labor.
Uspokoił się. Rafael zaprasza do laboratorium, szedł ze stołu i już sam położył się tam na stole marmurowym. Skan zjechał, wziął namiary całego ciała.
Okay, man sieht den Knochenbau.
I pierwszy układ kostny, szkielet się ukazał.
Jetzt sind es 8 Teile von der Wirbelsäule.
8 rozbłysków na kręgosłupie i te kręgi zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist der komplette Schädelknochen, also mit dem Kieferknochen komplett alles wo noch.
Cały układ kostny głowy, also czaszka, szczęki, policzkowe, te kości, wszystko zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się wszystkie z powrotem.
Gut, jetzt sind es die Handgelenke und Hüftgelenke, wo aufgeblinkt sind.
Stawy biodrowe i nadgarstki zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Sieht man halt die Muskulatur.
Teraz muskulatura całego ciała się ukazała.
Die komplette Nacken-Rückenmuskulatur ist aufgeblinkt.
Na plecach i karku muskuły zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Oberschenkel und Waden.
Łydki i uda zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die Sehnen und Bänder.
Ścięgna całego ciała teraz.
In Händen und Füßen sind aufgeblinkt.
W rękach i nogach zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man die inneren Organe.
Teraz organy wewnętrzne.
Raphael möchte das komplette Gehirn aufbauen.
W całości mózg zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind die Nebenhöhlen aufgeblinkt.
Zatoki zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist jeweils ein Teil vom rechten und linken Auge.
Częściowo gałki oczne zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist Zahnfleisch aufgeblinkt.
Dziąsła zniknęły w całości.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es 4 Lymphknoten.
Na węzłach chłonnych 4 rozbłyski, te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man also den komplette Herzkreislauf.
Układ krwionośny teraz.
Da ist komplette Kreislauf ohne Herz.
Bez serca cały układ krwionośny zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es noch ein Teil vom Herzen selber.
Jedna część serca zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind es die Bronchien, wo aufgeblinkt sind.
Oskrzela zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es 2 Teile von der Leber.
Dwie części wątroby zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Magenschleimhäute.
I żołądek od wewnątrz rozbłysnął i zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es 2 Teile vom Darm.
Dwie części jelit zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist die Prostata.
Prostata zniknęła w całości.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind noch beide Hoden aufgeblinkt.
Moszna się nazywa, nie? Zniknęła.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Sieht man das Nervensystem.
Teraz układ nerwowy się ukazał.
Das sind 9 Teile.
9 części zniknęło z układu.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man halt Haut und Gewebe.
I teraz skóra ze wszystkim, co pod skórą się ukazała.
Das sind 7 Teile.
7 rozbłysków i te części skóry zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Er sitzt da, ja, hat tränende Augen.
Usiadł na stole. No ma łzy w oczach, jest bardzo, bardzo wzruszony.
Jetzt kriegt er gerade Informationen.
I Wezus przekazuje informację tej istocie.
Jetzt bedankt er sich.
Składa podziękowania, szedł ze stołu.
Jetzt verabschiedet er sich und er geht Richtung Portal.
Żegna się. Zniknął w portalu, bardzo się cieszymy. Następna istota otrzymała pomoc na bazie u Rafaela. Zostańcie, kochani, zdrowi. Namaste.